Siódme okrążenie ja już mam zakończone. Proszę popatrzeć, że to ona się robi w taką jakby czapeczkę. Zresztą, o, ta jak ta moja pierwsza, też taka czapusia wychodzi. Także my jesteśmy, o, dokładnie w tym miejscu tutaj, o tu. Przechodzimy już do ósmego okrążenia. Więc najpierw muszę sobie tutaj zakończyć, czyli chwytam za to oczko, którym chwyciłam w poprzednim okrążeniu trzy słupki razem. No i teraz zaczynam od nabrania dwóch oczek łańcuszka na niedokończony słupek. Nawijam nitkę na szydełko i znowu jeszcze dodatkowo dokładam sobie dwa słupki, też niedokończone, trzy pętelki, chwytam razem. Nawijam nitkę na szydełko, wykonuję jeden słupek, <clears throat> pojedynczy, taki zwykły, dokończony. Nawijam nitkę dalej i robię <clears throat> dwa niedokończone słupki. Kiedy mam trzy pętelki, chwytam wszystko razem, czyli mam trzy łączone, jeden zwyczajny i znowu trzy łączone. I teraz trzy oczka na przejście. Nawijam nitkę, zahaczam się o ten pierwszy słupek z wachlarzyka, później dorabiam słupek jeszcze na mostku, czyli mam już tutaj dwa i na przejście dwa oczka. Nawijam nitkę i znowu słupek, dodatkowy słupek na mostku, dwa oczka, nawijam nitkę, słupek, dodatkowy na mostku, cztery oczka łańcuszka, 3, 4. Nawijam nitkę na szydełko i robię trzy niedokończone słupki. Raz, dwa, trzy. I teraz chwytam te cztery pętelki jedną nitką, cztery, bo czwarte oczywiście z tego łańcuszka. No i moment, źle zrobiłam, nie cztery, a trzy miały być. Chyba powiedziałam cztery. Tu miały być trzy oczka łańcuszka, więc jeszcze raz. Tu nabieram trzy oczka, tak jak zresztą z tej strony było. Nawijam nitkę i jeszcze raz. Wykonuję trzy niedokończone słupki, ale na szydełku będę miała cztery pętelki. O, cztery pętelki, więc chwytam wszystko razem, nawijam nitkę, robię zwykły słupek.
Znowu nawijam nitkę i jeszcze dwa niedokończone słupki dostawiam. I teraz wszystko chwytam jedną nitkę. I znowu trzy oczka. Raz, dwa, trzy. Nawijam nitkę. Ponawiam ten motyw, który pokazałam, ale na wszelki wypadek. Słupek, słupek na mostku. Dwa oczka łańcuszka. Słupek, słupek na mostku. Dwa oczka łańcuszka. Słupek, słupek na mostku. Dwa oczka łańcuszka. No i teraz tutaj robię te trzy niedokończone. Chwytam wszystko razem, jeden zwyczajny i dorabiam dwa niedokończone słupki. Gdy mam trzy pętelki, chwytam wszystkie razem. No i tak sobie oczywiście dookoła działam. Kończymy ósme okrążenie, czyli trzy oczka już nabrane, więc zahaczam o to oczko, którym łączyłam trzy słupki w poprzednim okrążeniu, zaciskam. I teraz
Mama, myszka, ja się.
zaraz, poczekaj chwilkę. I teraz zaczynam od trzech oczek łańcuszka na pierwszy słupek, nawijam nitkę, pomijam ten pojedynczy słupek, a zahaczam się o ten drugi i wykonuję słupek. I taki trójkącik mi jak gdyby powstaje. I teraz trzy oczka nabieram. Raz, dwa, trzy. Nawijam nitkę na szydełko. Ponawiam sobie te dwa słupki. Raz, dwa, a trzeci robię na mostku. Na przejście trzy oczka. Nawijam nitkę i robię trzy słupki. I znowu trzy oczka. Nawijam nitkę. Ponawiam sobie te dwa słupeczki i trzeci oczywiście dorabiam na mostku. O. I tak, taki mi powstaje motyw, czyli 3, 3, 3, 3, 3. I na przejście znowu trzy oczka. Nawijam nitkę na szydełko i tak w pierwsze tutaj to łączone wkłuwam, wykonuję słupek. Nawijam nitkę, ten drugi pomijam, a wkłuwam się w trzeci i również wykonuję słupek. No i dalej to samo co było, czyli znowu trzy oczka na przejście, ponawiam sobie te dwa słupeczki Trzeci dorabiam już na mostku. Na przejście 3 oczka, nawijam nitkę, ponawiam te dwa słupeczki, a trzeci na mostku. Nabieram 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę, dwa słupki ponawiam, a trzeci na mostku. Nabieram 3 oczka, nawijam nitkę, no i te słupeczki pojedyncze, czyli w pierwszy i w ostatni tutaj się wkłuwam, a ten środkowy zostawiam. No i tak oczywiście sobie działam dookoła. Powoli się zbliżamy w zasadzie do końca tej pracy. Ja już tutaj zakończam dziewiąte okrążenie, po prostu tylko tak sobie zahaczam i zaciskam nitkę wiodącą. Kolejne dziesiąte, zaczynam od 3 oczek łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i ponawiam też drugi słupek. Dalej znowu 3 oczka na przejście, nawijam nitkę, ponawiam te 3 słupki. Raz, dwa, trzy. Wykonuję jeszcze czwarty na mostku i znowu na przejście 3 oczka. Nawijam nitkę i znowu 3 słupki sobie ponawiam. 2, 3 i czwarty opieram sobie na mostku. 3 oczka, nawijam nitkę, ponawiam sobie te 3 słupki, a czwarty na mostku. Czyli taki motyw 4, 3, 4, 3, 4, 3. Tutaj z prawej i z lewej również po 3 oczka. Więc teraz nabieram znowu 3, nawijam nitkę i ponawiam sobie te dwa słupeczki. Oczywiście tak sobie działam dookoła pracy i tak warto sobie zrobić pierwszą część, żeby już była naszykowana, a później po prostu jak mamy dwie części już gotowe, to wtedy przejść do łączenia, żeby to od razu był ten efekt widoczny, no bo tak jest najłatwiej. I jeszcze jedną rzecz chciałam nadmienić, to ostatnie okrążenie, które tutaj mamy, to będzie w tej drugiej części od razu okrążeniem, którym będziemy łączyć te dwie czapeczki, te dwie nasze po prostu połówki pomarańczy. Także tak to wygląda. Kończymy dziesiąte okrążenie, czyli ja po prostu, jak już mam nabrane oczka łańcuszka na ten mostek, przeciągam nitkę wiodącą i zaciskam.
11. okrążenie. Zaczynam od 3 oczek łańcuszka na pierwszy słupek, nawijam nitkę, wbijam się w drugi słupek i też sobie wykonuję słupek. I teraz 3 oczka nabieram na przejście na ten mostek, nawijam nitkę, tu ponawiam te 4 słupki. Raz, dwa, trzy, cztery. Piąty słupek robię na mostku i znowu 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę, tu sobie ponawiam te moje 4 słupki, nawijam nitkę na szydełko i jeszcze jeden słupek dorabiam już na, ojej, od nowa, już na mostku, czyli ten piąty. I jeszcze raz 3 oczka, nawijam nitkę, ponawiam 4 słupki, raz, dwa, trzy, cztery, a piąty już na mostku. No i teraz znowu na przejście 3 oczka, nawijam nitkę, wykonuję te 2 słupki i znowu 3 oczka, nawijam nitkę, a i tutaj po prostu ponawiam sobie te 4 słupki, a piąty już na mostku, czyli cały czas tak samo sobie działamy. Tutaj 2 słupki, przejścia zawsze z 3 oczek łańcuszka, a tutaj na grupach mamy po 5 słupków. Kończę 11 okrążenie, mam 3 oczka łańcuszka nabrane. Zahaczam sobie o ten pierwszy słupek, przeciągam nitkę, zaciskam. Przechodzę już do okrążenia 11. Jest to ostatnie okrążenie tak naprawdę, ponieważ kolejne 13 to będzie już okrążenie, którym będę łączyła dwie połówki mojej bombki. No i tak, zaczynamy. Więc przechodzę sobie na ten, powiedzmy, mini mosteczek pomiędzy tymi dwoma słupkami, przeciągam nitkę i nabieram jeszcze <clears throat> 2 oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Następnie 3 oczka na mostek, czyli w sumie mam 5 oczek. I teraz, tak jak poprzednio, ponawiam słupki, które już tutaj mam, czyli jest ich 5. Raz, 2, 3, 4, 5, a szósty na mostku. Dorabiam. I znowu 3 oczka na przejście, nawijam nitkę, ponawiam sobie 5 słupków. Raz, 2, 3, 4, 5, a szósty na mostku. 3 oczka na przejście, nawijam nitkę, ponawiam te moje słupeczki tutaj, czyli jest ich 5 oczywiście, a szósty na mostku. I co dalej? Znowu nabieram 3 oczka, nawijam nitkę i pomiędzy tymi dwoma słupkami wykonuję pojedynczy słupek. O! I znowu 3 oczka. No i dalej to, co robiłyśmy do tej pory, czyli ponawiamy 5 słupków, dodajemy jeden słupek na mostku, czyli w sumie będziemy miały 6 słupków w tym motywie. Na przejście robimy 3 oczka łańcuszka i tak oczywiście sobie działamy dookoła pracy i kolejna wstawka, kolejne wejście, to już będziemy łączyć dwie części ze sobą. No i dobrnęłyśmy do ostatniego okrążenia. Najpierw pokażę, jak wykonać to ostatnie 13. okrążenie, a potem pokażę właśnie, jak łączyć dwa elementy. Kończę 12. okrążenie, więc mam nabrane 3 oczka łańcuszka i zahaczam sobie tutaj o ten mostek, zaciskam. Aha, co ważne, jak robimy ubranko na bombkę silikonową, to to musi być zawsze troszkę mniejsze, dlatego że po naciągnięciu i jak będziemy chwytać, to wtedy dopiero ta praca się fajnie układa, bo jeżeli zrobimy idealnie pasującą na wymiar, to wtedy nie ma efektu, bo to wszystko jest takie jakby za duże. Więc ja zawsze tak patrzę, żeby tak o, z centymetr do połowy mi tutaj zostało, żeby to przy naciągnięciu, przy łączeniu fajnie, fajnie się układa.